Dzień dobry, Dominika Marzec-Chodyniecka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Łężcach, gdzie powstało koło gospodyń wiejskich Łężczanki, które zechciały pomóc nam dzisiaj w organizacji warsztatów kulinarnych z pieczenia pączków. Dziś wyjątkowe święto, wyjątkowo słodkie święto, więc zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie do wykorzystania przepisu, który zostanie przez Panie przedstawiony i do podzielenia się efektami swojej pracy w komentarzach.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dziękujemy Pani Dominice wraz z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Reńskiej Wsi za zaproszenie. Na początku się przedstawimy. Jesteśmy nowo powstałym kołem gospodyń wiejskich Łężczanki. Jesteśmy pełne optymizmu i mamy ogromną chęć do działania. Chcemy Wam przedstawić bardzo prosty i przyjemny przepis na pyszne domowe pączki. Jest to nasze pierwsze medialne przedsięwzięcie, ale mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszamy do oglądania. Przygotuję dla Was pączki
Jagoda?
Kasia.
i Basia.
Do zrobienia pączków będziemy potrzebować pół kilograma mąki pszennej, akurat mamy tortową, czterdzieści gram cukru, cztery żółtka, dwadzieścia pięć gram drożdży świeżych, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, pięćdziesiąt gram roztopionego i wystudzonego mleka oraz dwie łyżki spirytusu. To może zacznijmy od zrobienia zaczynu. Ze składników na ciasto bierzemy łyżkę mąki, łyżkę cukru, trzy łyżki mleka. Tak. Dodajemy drożdże pokruszone, żeby się lepiej mieszało. Wszystko razem mieszamy, tak, żeby masa była jednolita.
Bardzo dokładnie. W ogóle wiecie, skąd wzięły się pączki? To jest y, bardzo ciekawa sprawa, ponieważ przed postem miały służyć najedzeniu się na zapas, żeby dostarczyć organizmowi tyle kalorii, żeby cały post mógł pościć, jak najmniej jeść, więc na początku też pączki były wytrawne, czyli były na przykład z słoniną, e, były z boczkiem, także ta słodycz przyszła do nas dopiero później, w niedawnych bardziej czasach.
Okej. Jest dokładnie gładki.
Tak, nie mamy żadnych grudek, proszę zobaczyć. Jest wszystko dobrze.
Teraz przykrywamy ściereczką bawełnianą i odstawiamy tak na piętnaście minut w ciepłe miejsce.
Okej, więc zaczyn pięknie nam wyrósł. Wszystko mamy z zaczynem gotowe i teraz co da- działamy dalej, dziewczyny?
Yy, tak, w dużej misce umieszczamy pół kilograma mąki. Dodajemy cztery żółtka. Tak może fajnie. Tak. Dwie łyżki cukru. pięćdziesiąt gram roztopionego i y, wystudzonego mlek, y, masła. Też tak. Okay. Wlewamy szklankę mleka, zaczyn
Zaczyn wyszedł nam mistrzostwo.
i w tym momencie możemy dodać dwie łyżki spirytusu, chociaż nie jest to warunek konieczny, żeby ciasto na pączki wyszło. Można pominąć.
Wiemy, co ten spirytus w ogóle nam daje?
To jest po to, że przy smażeniu pączków ten tłuszcz się tak nie wchłania i pączki nie są takie tłuste.
A, sprytne. Czyli warto użyć mimo wszystko. <laughs> Okej. I teraz mieszamy wszystko, a ja w tym czasie Wam powiem taką ciekawostkę na temat tłustego czwartku. E, ogólnie wierzono, że e, jeżeli ktoś nie zje tego pączka w tłusty czwartek, wówczas e, będzie miał pecha. Więc e, to nasze tłustoczwartkowe obżarstwo tłumaczy się tym, e, że jemy te pączki, żeby jednak ten pech nas ominął. I co jest jeszcze ciekawe, pączek ma około trzystu kalorii, więc sporo. A żeby go spalić, dwanaście minut na przykład chodzenia po schodach, czy na przykład, ciekawostka tutaj, sześćdziesiąt minut seksu też pozwoli nam spalić te pączki.
Okej.
Dobrze, jak już mamy wymieszane łyżką składniki, to teraz umieszczamy ciasto w mikserze z hakiem do wyrabiania ciasta drożdżowego.
A w ogóle jak nie mamy miksera, możemy zrobić to ręcznie?
Można mieszać ręcznie, tak.
Okej, czyli jak ktoś nie ma takiego sprytnego urządzenia, to ręcznie też sobie poradzimy.
I y, mieszamy około pięć minut. Tak. Ciasto w mikserze wyrabiało się około pięć sześć minut. Teraz wyciągamy. Gotowe ciasto powinno być płynne, jednak dość lepkie i luźne. Zostawiamy ciasto w misce, przykrywamy bawełnianą ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około godzinę, można trochę dłużej.
Na stolnicę dajemy mąkę.
Ja może pokażę, że ciasto nam pięknie wyrosło.
Mamy ciasto, które nam pięknie wyrosło. Ciasto musimy ugniatać trochę.
Posypię jeszcze
Posypiemy z góry mąką. Jeszcze trochę. Ciasto musimy wywałkować na grubość dwóch centymetrów. Trochę pougniatam, żeby mi było lepiej.
To już chyba wystarczy.
Czekaj, jeszcze.
Mam tu foremkę, która ma średnicę siedem centymetrów. Możemy też użyć szklanki, kto jak woli oczywiście. Jak powykrawam sobie okrągłe te z foremką, to potem będziemy dawać marmoladę. Teraz dajemy marmoladę. Pokażę Wam, jak najlepiej to złapać, żebyście sobie poradzili w domu. Robimy takiego jakby kwiatuszka, skręcamy to tak wszystko do kupy, obkręcamy, cyk, tak. Nie bać się, nic nam nie wyleci, cyk, cyk. Mamy, proszę bardzo, następny.
Może jeszcze powiedz, że to do góry nogami dajemy, nie? Z tą marmoladą.
Tak, jak obkręcimy, tak robię tego kwiatuszka, powiedzmy, tak, czy coś tam, egal. Obkręcamy do góry nogami, do góry nogami, cyk, mamy i następny.
Okej, a teraz jak już mamy te nasze sakieweczki, pączuszki zrobione, to co? Od razu możemy je smażyć?
Nie, muszę odstać. Dwie, trzy minuty, tak?
Nie.
Yy,
Minimum pół godzinki, tak czterdzieści minut, bo pączki jeszcze urosną.
tak.
Jak będziemy smażyć, to będą większe.
Okej. Czyli będziemy mieć jeszcze więcej dobrych pączków. Nie będą takie malutkie, jak wyglądają.
Tak, tak. Nie, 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 one urosną jeszcze. Także spokojnie.
Super.
Potem wszystko pokażemy.
W międzyczasie, jak powstają pączki, my będziemy robić lukier. Do przygotowania lukru cytrynowego potrzebujemy trzech łyżek soku z cytryny oraz mniej więcej sto dwadzieścia gram cukru pudru. Po łyżeczce dodaję do miski. Koleżanka miesza
Na gładziutką.
masę.
Dokładnie. E, oprócz lukru e, będziemy posypywać nasze pączusie e, kandyzowanymi skórkami z pomarańczy i cytryny. I teraz e, przedstawimy Wam filmik, jak te kandyzowane skórki zrobić. Robiła je Sandra. Zapraszamy.
Do wykonania skórki z pomarańczy na pączki potrzebujemy cztery duże pomarańcze i dwie cytryny zamiast jednej dużej pomarańczy. Owoce zostały wcześniej wyszorowane gąbką i sparzone wrzątkiem. Teraz każdą pomarańczę przekroję na dwie połówki i wycisnę z nich sok.
Wyciśnięty sok z owoców został odłożony do wypicia, a teraz pozostałe skórki będziemy oczyszczać z białego środka owocu. Po obraniu owocu z białej części środka przechodzimy do pokrojenia pomarańczy i cytryny w kosteczkę. Koniec. Pokrojoną skórkę z pomarańczy posypujemy półtorej szklanki cukru. Tak, aby całą skórkę z pomarańczy przykryć. Pokrojoną i posypaną cukrem skórkę z pomarańczy i cytryny podsmażamy przez około pół godziny, pilnując, aby się nie przypaliła. Tak wygląda końcówka karmelizowania skórki z cytryny i pomarańczy. Jeszcze będziemy ją tak smażyć, mieszać, żeby się nie przypaliła.
I tak oto wygląda usmażona skórka skarmelizowana z pomarańczy. Teraz będzie tu sobie odpoczywać. Musi wystygnąć. I w następnym dniu będzie kładziona na przepyszne swojskie pączki. Skórka była pieczona na bardzo małym ogniu przez około pół godziny. Lekko podlewana wodą, żeby się nie przypiekła. I oto efekt. Pachnie aromatycznie.
Bo nie wiem, czy jeszcze.
No po odziku, ale ładnie.
No myślę, że to wszystko. Litr oleju, najlepiej roślinnego, podgrzewamy do temperatury sto osiemdziesiąt stopni lub wrzucamy do niego kawałek ciasta. Jeżeli wypłynie na wierzch i zacznie się smażyć, to znaczy, że temperatura jest odpowiednia.
Pączki pieczemy dwie trzy minuty, aż nabiorą koloru brązowego.
Z każdej strony.
Z każdej strony. Stronę co chwilę musimy je obrócić, żeby ten kolor był cały. Z dwóch stron. Proszę bardzo, jak pięknie. Delikatnie, żeby się nie oparzyć.
Za mocno.
Pachnie pięknie.
Czekaj, ja ci zatrzymam, jak będziesz wykładać.
Tak. Dzięki, Kasiu, za pomoc.
Musimy położyć na ten ręcznik papierowy, żeby,
Wykładamy pączki na papier, ręcznik papierowy.
żeby ociekły z nadmiaru tłuszczu.
Tak. Zobaczymy. Jeszcze bym powiedziała tak chwileczkę.
No, zostaw jeszcze chwilę.
Proszę, zobaczcie, jak piękne nasze pączusie wyglądają. Kasia, spokojnie, nie jedz jeszcze, muszą ostygnąć. <laughs> Jeszcze lukier będzie.
Dobrze, powstrzymam się.
I wrzucamy następny.
Może się jeszcze nie zmieści.
Może bym... No, taki mniejszy. Pięknie pachną, nie Kasia?
Zaraz pięknie udekorujemy i można jeść. Aha, jeszcze powiem, że jeżeli będziemy lukrować pączki, to można to robić, jak są ciepłe, a jeżeli chcemy posypać cukrem pudrem, to musimy poczekać, żeby ostygły. Mówić?
Okej, i teraz e, najlepsza część. Lukrujemy pączki i posypujemy kandyzowanymi skórkami z owoców cytrusowych. Lukier właśnie spełnia rolę takiego przytrzymywacza nam, żeby te owoce pięknie się trzymały na tych pączkach. Nie wiem jak wy, ale ja już bym je zjadła najchętniej.
No, wyglądają bardzo pysznie. Masz rację.
Żeby nie było, za aparatem czekają e, też zgłodniałe. <laughs> Żeby nie było, że będziemy same to w trójkę jadły.
To jeszcze może trochę poczekamy.
Te są jeszcze za ciepłe. To może w międzyczasie powiemy ciekawostkę odnośnie staropolskich zwyczajów. Kiedyś właśnie do pączków jednego ze wszystkich wkładało się migdały i ten, kto spośród tej całej hałdy pączków trafił na migdał, miał mieć szczęście cały rok. Także też fajne, możecie to wdrożyć do swoich przepisów i też dobra zabawa. To złamie zęba. <laughs>
No to może lepiej nie.
Kochani, nasze pączki są gotowe. Zrobiliśmy dwie propozycje z lukrem i kandyzowanymi owocami i z cukrem pudrem, więc możecie wybrać i tą opcję, i tą. W każdym razie dziękujemy Wam za obejrzenie. Zachęcamy do zrobienia tych pączków według naszego przepisu czy waszego jakiegoś sprawdzonego. Naprawdę przy dodaniu spirytusu pączki nie są takie tłuste, więc można powiedzieć, że są fit. <laughs> Nie można. W każdym razie, kochani, zachęcamy do dzielenia się w zdjęciach, w komentarzach, tak jak wspomniała pani Dominika, e, efektami waszych e, prac związanych z przygotowaniem pączków. I tak jak mówi staropolski obyczaj, w ten dzień pączki nie tłuczą, a im więcej ich zjecie, tym więcej szczęścia w całym roku. Smacznego!